Witam, SnowRunner na kanale Feniks dziewiętnaście siedemdziesiąt osiem. Dziś mamy podsumowanko Ontario, Kanada. Ostatni odcinek. I tutaj mamy pojazdy. Nie wystawiłem tylko A N K w wersji cywilnej, bo chyba już ją sprzedałem nawet. I G M C też sprzedałem. Choć w garażu mam jednego G M C, ale wystawiłem te takie, którymi jeździłem. Tutaj mamy Z X pięć sześć sześć A. Zmień pojazd. No. Derry Special piętnaście C sto siedemdziesiąt siedem. Tutaj był ten moduł, jak on się nazywa? Do wykrywacz metali i siodło. Wykrywacz metali sprzedałem. Założyłem mu teraz burty. Z burtami lepiej jeździ. Jest to Freightliner sto czternaście S D. Znaleziony na tej mapie. I teraz następny. No. Fleetstar F dwadzieścia siedemdziesiąt A. <clears throat> Miał przystawkę do kłód, co było pomyłką. Płaska platforma mu w zupełności wystarczy. Też znaleziony na tej mapie, ale także do zdobycia na pierwszej mapie z podstawki. Jako chyba druga ciężarówka, ona stoi totalnie rozwalona przy garażu. Proszę, Don siedemdziesiąt jeden z malowaniem jakiegoś szczupaka ma namalowanego na boku. No, też na Tajmirze jest do zdobycia. No i Hummer, którego zdobyliśmy tutaj, też na tej mapie, ale jest do zdobycia chyba na Alasce też. To jest Hummer H dwa. Teraz Używaliśmy też tych pojazdów. To były chyba, to były też płatne chyba dodatki, bo je mam, a na mapach, na których one były, to ich, to na tych mapach jeszcze nie byłem. Będę je dopiero odkrywał, także to na pewno były płatne dodatki. No i to są świetne ciężarówki. Przesiądźmy się może. Tutaj mamy Caterpillar C T sześć osiem jeden. Następny <clears throat> International H X pięćset dwadzieścia i Kenworth W dziewięćset dziewięćdziesiąt z malowaniem byka, który się świeci w nocy. Nawet spróbuję wam teraz rzucić tak na szybko. O. Byk się świeci. I też fajne ma oświetlenie takie postojowe. Dobrze. Ustawmy sobie dzień. Jeszcze chcę wam pokazać tamte ciężarówki. O. Może od tej zacznę. Western Star czterdzieści dziewięć X. Nie jestem co do niego pewien, czy on był w tym właśnie Wolfpacku. Na pewno tam były trzy ciężarówki. Nie wiem, czy były cztery. I czy ten czterdzieści dziewięć X tam był. Do niej nie jestem pewny. Dalej. To jest właśnie z tego Wolfpacka ciężarówka. Jest to Western Star pięćdziesiąt siedem X.
Tutaj to też jest z Wolfpacka. To jest Western Star czterdzieści siedem X F N czternaście dwadzieścia cztery i Western Star czterdzieści siedem X F N czternaście trzydzieści. Też z Wolfpacka. Dobrze, teraz przejdźmy może do nocy. O, bo też ładnie oświetlony jest, są te pojazdy. O, te wloty powietrza, wloty powietrza takie niskie, ładnie się świecą. Przesiadka. No zobaczymy, czy zgasną. Zmień pojazd. Ten. Zobaczcie, tu się nawet oczy świecą wilkowi. Na drzwiach też się świecą, ale na drzwiach to są takie malutkie oczka. Ale tu na masce są takie duże i świecące. No. Też ładnie to wygląda. No tu akurat nie ma nic świecącego, ale jest ten wielki Feniks. Dlatego trzymam go jako pojazd taki flagowy. Też ładnie się świeci wszystko. I ten jest też, też ładnie oświetlony. No. Proszę, jak się ładnie świecą. No pięknie to wygląda. Ja to za tymi ciężarówkami to szaleję. No dobra, przejdźmy do za dnia. I teraz jeśli chodzi o przyczepy, na rzece Albany jest siedem przyczep do sprzedania, a na Spalonym Lesie jest sześć przyczep do sprzedania. I teraz Rzeka Albany w sumie zarobicie czterdzieści tysięcy dwieście, a na spalonym lesie na przyczepach zarobicie trzydzieści pięć tysięcy siedemset. Razem to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset. No to niezła kasa. Można na przyczepach ładnie zarobić. No i nagrałem wcześniej filmik z tymi pojazdami, które zdobyliśmy. I zaraz też Wam powiem, co ile kosztuje, gdybyście chcieli je sprzedać. A oto nasze perełki, które udało nam się zebrać w Ontario w Kanadzie. Jest ich dziewięć, nie licząc tego Azowa, z którym teraz jestem. No ale przejdźmy sobie do Caterpillar T H trzysta pięćdziesiąt siedem. Jest to malutkie. Jego wartość to sto dwadzieścia trzy tysiące osiemset. No to jest drogi. Następny jest A N K, wersja cywilna M K trzydzieści osiem i o, jej wartość to siedemdziesiąt pięć tysięcy tylko, czyli bez rewelacji. Następny to będzie G M C M H dziewięćdziesiąt pięć zero zero. Tutaj z przystawką to pewnie będzie droższy. dwadzieścia sześć tysięcy trzysta. Za tyle możecie go opchnąć. Następny tu, tu, tu. Freightliner sto czternaście S D z wykrywaczem metalu i za niego możecie dostać dziewięćdziesiąt trzy tysiące osiemset. Następny będzie Scout osiemset. No. Jego wartość to dwanaście tysięcy siedemset. Później jest Hummer H dwa. Jego wartość to osiemnaście tysięcy trzysta. Później jest Fleetstar F dwadzieścia siedemdziesiąt. A, jest Fleetstar F dwadzieścia siedemdziesiąt A z przystawką do, do długich kłód.
Jego wartość to trzydzieści tysięcy. No i teraz przejdźmy do perełek, do nowych pojazdów, które się pojawiły na tej mapie. To będzie Z X pięć sześć sześć A. Można go przerobić na wóz strażacki. Ładnie się prezentuje, taka starowinka sowiecka. Nawet blachy ma odpowiedniej narodowości. I jego wartość to sto trzy tysiące dwieście. Teraz przejdźmy do e, Derego. Dery Special piętnaście C sto siedemdziesiąt siedem. Też go można przerobić na wóz strażacki. Ja taki mam z paką i z żurawiem, ale też mogę go przerobić na wóz strażacki. A jego wartość to sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset. No. A teraz przejdźmy sobie do Azowa. I wartość tych wszystkich pojazdów to jest sześćset sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset. Tyle możecie zarobić, gdybyście chcieli je wszystkie sprzedać. No to tyle, jeśli chodzi o pojazdy. No i jeśli chodzi o sprzedaż na przykład modów, to żeby nie tracić kasy, pamiętajcie, że jak coś dokupiliście droższego, to sprzedajcie to, a zostawcie najtańszą rzecz. Ile, ile to kosztuje? dwadzieścia tysięcy siedemset, a to pięć tysięcy siedemset. Czyli tak. Wtedy to zostawiacie, a to ulepszenie sprzedajecie. O, sprzedajecie, żeby kasa wam nie przepadła, bo to z modami właśnie różnie bywa. I tak samo polecam wam sobie sprzedawać te pojazdy, których nie chcecie, a zostały z gry, czy tam z D L C. To też najtańsze sprzedajcie. To jest dwa tysiące dziewięćset, a naj, znaczy naj, najdroższe sprzedajcie, a najtańsze zostawcie. Bo nie możecie wszystkiego sprzedać, bo no nie może być tak, że pojazd na przykład jest bez kół.
To pięć. No to, to już do sprzedania. To zainstalujemy, a to sprzedamy. Zobaczcie, ile kasy wraca do Was. Zawieszenie podwyższone fabryczne. <laughs> Aha, musimy najpierw koła sprzedać. Zostawić te. Te ile kosztują? siedem i pół. A te? Też siedem i pół. Ale zostawmy te pojedyncze. I tak, te. Sprzedaj. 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 Kupa kasy odzyskana. I teraz zawieszenie. Przechodzimy na fabryczne, a te sprzedajemy. I teraz wciągarka fabryczna zostaje, a ta idzie na sprzedaż. pięćdziesiąt tysięcy wraca. I tak samo dodatek. No akurat tutaj nic nie kupywałem. Obręcze, no to musi zostać. Koloru nie ma żadnego, nie jest, kolor nie jest płatny, także kostka, no tutaj w ozdobach to wystarczy odinstalować i można sprzedać. Jak będziecie to próbowali na przykład robić z kołami, czy tam z jakimiś częściami ramy, no to niestety gra wam nie pozwoli sprzedać wszystkiego. Osłonek ma zamontowane. O, ale dobra, odinstaluj. To, to akurat za darmo jest. Naklejki. Naklejki też są za darmo, to można to pominąć. To też jest za darmo. To też jest za darmo. Ale ozdoby już są płatne. Na przykład Nocna Groza. Odinstalować i sprzedać. I to jest ciągnik z modów. Wezmę go do magazynu, żeby było widać. Jeszcze raz, widzicie? To jest Super Kirowiec K siedem M, to jest pojazd z modów. No i teraz możecie ten pojazd sprzedać, ale on musi być, nie może stać na zewnątrz albo tu w garażu, musi być w magazynie. Otwieracie magazyn i macie pod trójkątem sprzedaj. I taki pojazd już ogolony sprzedajecie, już go nie ma. Teraz wystarczy wejść na ModHuba i go odsubskrybować. O, w ten sposób.
I nic nie tracicie. O, to już późno. Dobrze. Przejdźmy sobie do podsumowanka. Znalezione pojazdy cztery z czterech, no oczywiście więcej było. Odblokowane wieże obserwacyjne sześć z sześciu, odblokowane modyfikacje cztery z czterech, zakończone misje sześćdziesiąt z sześćdziesięciu, Ontario sto procent. Teraz kontrakty, wszystkie, zadanka, wszystkie pojazdy, wyzwania tylko dwa były. No i tutaj to już trofea. Dobrze. Następną mapą, jaką będziemy odkrywać, to jest Kolumbia Brytyjska. No, tam będą cztery wyzwania. No, zadanek trochę jest. Zatoka Dan, Duns, Duns. Park Narodowy North Peak. Dobrze. Jakieś dziwne kropelki. A, złoża ropy. O, to ciekawe. I tam pojazdy będą dwa, ale wieże obserwacyjne, aż dwadzieścia dwie wieże. Wow. dwadzieścia dwie wieże. Gęsto. Yy, modyfikacje tylko trzy. sześćdziesiąt cztery, mm, sześćdziesiąt cztery misje. Zatoka Duns. Tylko dwie mapy tam są. Aż tyle wież. No to ciekawe. Park. No, tylko dwie mapy tam są. Także na dzisiaj to wszystko. Podsumowanie zakończone. Ja się z wami żegnam. Heniu też.
To widzimy się w następnym odcinku przy odkrywaniu nowej mapy. A na razie trzymajcie się ciepło i do zobaczyska. Pamiętajcie o łapkach. Nara.